Witam Was, Piotr Streja, jestem, czas na odcinek dwudziesty trzeci. Dzisiaj finał Piłkarza Roku dwa tysiące dwudziestego kandydatami, kandydatami są Kacper Choroszucha, Daniel Wagner i Jakub Łądka. Trzech kandydatów w finał Piłkarza Roku, którzy biorą udział w, w tym plebiscycie Młodzieżowego Piłkarza Roku dwa tysiące dwudziestego. Czyli głosujcie. Kto wygra?
Dzień dobry, witamy.
Niech głosujemy. Niech głosuje, kto wygra. Szanowni Państwo, nie zapomnijcie o tym.
Pierwszy w tej edycji.
Nie zapomnijcie o tym, bo to jest bardzo ważne. Musicie głosować. Kto wygra w, w finał, finale Piłkarza Roku dwa tysiące dwudziestego. Pozdrawiam Piotra Streja. Widzimy się w dwudziestym czwartym odcinku.
Jak się czujemy?
Do zobaczenia.
My się zawsze dobrze czujemy, jak walczymy o odpowiednich ludzi.